Kolejnym sposobem na wykonanie robótki jest użycie słupka, które zademonstruję w dzisiejszym poradniku. Podobnie jak większość robótek, rozpoczynamy od pierwszej pętli, a następnie oczek łańcuszka. Przed zaczęciem rzędu słupka rozpoczynamy dodatkowe 3 oczka łańcuszka. Gdy już je mamy, możemy zacząć słupek. Będziemy pracować w czwartą pętlę od szydełka. Podobnie jak w półsłupku podwójnym, nawijamy włóczkę na szydełko przed przejściem przez oczka łańcuszka. Następnie nawijamy włóczkę, przechodzimy przez pierwsze dwie pętle, tak żeby zostały 3 pętle na szydełku. Przechodzimy przez dwie pętle i nawijamy włóczkę ponownie przed przejściem przez ostatnie dwie. Robimy to w przeciwieństwie do oczka półsłupka podwójnego, w którym, jak teraz demonstruję, przechodzimy najpierw przez dwie pętle, a potem przez wszystkie pozostałe 3 naraz. Nawijamy włóczkę na szydełko, przechodzimy przez oczka łańcuszka, nawijamy włóczkę i przewijamy. Przechodzimy przez dwie pętle, nawijamy i przechodzimy przez ostatnie dwie. Przed rozpoczęciem kolejnego rzędu słupka nawijamy 3 dodatkowe oczka łańcuszka, które później pominiemy. Po zrobieniu kilku rzędów robótki można wyraźnie zauważyć przerwy pomiędzy słupkami, a także rozciągliwość materiału.